Dawid śpi. Bartek?
No.
Ty się namyśliłeś, czy chcesz do tego fryzjera iść dzisiaj?
Nie wiem. Chyba nie.
Nie chcesz obcinać włosów?
Chyba nie.
A nie przeszkadzają ci? Nie chcesz trochę podciąć?
Nie wiem.
No dobra. Dawid jeszcze śpi. Nie śpisz? Masz Dawidek fryzjera na godzinę. To znaczy tak, o 7 musisz być rowerem pod pracą Łukasza. I skoczycie do fryzjera razem, nie?
Siódmą.
No.
Jaką siódmą?
Już nie masz takich długich włosów, ale wiesz.
Ale którą siódmą?
Słucham?
O którą siódmą?
No rano. <laughs> Nie żartuję, nawet jeszcze jesteś nieprzytomny. No wieczorem. Przecież rano jest teraz.
Gdzie jest jego praca?
Słucham?
Gdzie jest jego praca?
Co?
Gdzie jest jego praca?
A ty nie wiesz gdzie?
Skąd mam wiedzieć?
To wiesz co, to spotkacie się... Jakbyś szedł do Lidla i byś przeszedł już za Lidlem
Mhm.
i tam jest most. To pod tym mostem, dobra?
Tam jak się idzie trochę? Tam most i potem.
Mhm. No kawałek dalej. Dzień dobry, dzień dobry. Pokazuję Wam się w lustrze, ponieważ użyłam sobie wczoraj na noc ten samoopalacz, który pokazywałam Wam we wczorajszym vlogu. Ja jeszcze też nie obudzona. To jest ten samoopalacz, on nie chce mi złapać ostrości. You Glow Girl b.tan. I muszę Wam powiedzieć, że z niego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Teraz już nałożyłam go sobie drugi raz i dzisiaj będę przez jakieś 8 godzin miała go na twarzy. Ale wczoraj nałożyłam go sobie na noc i powiem Wam, że jak się rano obudziłam, to naprawdę miałam tak jakby naturalnie, fajnie, leciutko opaloną twarz. Super. Ale nałożyłam go sobie jeszcze dzisiaj drugi raz, ponieważ całe ciało dzisiaj pokryłam sobie tym drugim opalaczem. I powiem Wam, że nie wiem, czy on będzie ok. Jak na razie czuję, że się nadal lepię. Mimo, że nałożyłam go już jakieś pół godziny temu. No i chcę go trzymać 8 godzin, a już jest godzina 12, także dzisiaj nie będę wychodzić z domu. Chyba. No nie chcę wychodzić z tym samoopalaczem. Zresztą widzicie, no mam na sobie taką obszerną koszulkę i bardzo, bardzo luźną spódniczkę, bo nie chcę, żeby mi się, wiecie, no wytarł o ciuchy. Przed chwilą sobie przykucnęłam i skleiła mi się noga. I tak jakby troszkę jego zeszło, także no nie wiem, naprawdę, nie wiem, co z tego będzie. Ten drugi wygląda tak. No ostrość, dawajcie, o.
Także zobaczymy. I on w sumie nie jest fioletowy, on jest taki jakby trochę czarny. Wiecie co, on ma taki sam kolor jak samoopalacz z Fake Bake, którego używałam dawno, dawno temu. Kiedyś to wrzucałam na vloga, ale to było ojejku. Już pewnie ze 3 lata temu albo i lepiej. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy dzisiaj test na żywo. No także tak jak mówiłam, zostaję dzisiaj w domu i będę sobie troszkę sprzątać, pewnie sobie poogarniam kosmetyki, pogadamy sobie troszkę, ugotujemy obiadek razem. Będzie taki domowy dzień. I jeszcze co do tej mgiełki do pryskania twarzy opalającej, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę super jest to, że nią się spryskuje twarz i później można nałożyć sobie krem z filtrem albo zrobić po prostu makijaż. I to jest naprawdę mega. No jeszcze z makijażem jej nie próbowałam, ale na pewno wypróbuję. No dzisiaj nie będę sobie robić makijażu, ewentualnie przeczeszę sobie brwi i pomaluję rzęsy, no bo siedzę w domu, także po co, no nie? No dobra, zaczynamy dzień i wiecie co? Ja dzisiaj zrobię sobie w końcu zielony sok, bo on już za mną chodzi dosłownie od nie wiem kiedy. Wczoraj obżerałam się arbuzem. Moja keto dieta łamana na niskowęglowodanową poszła się gonić po prostu, bo ja nie mogę, po prostu nie mogę tego wytrzymać. Poza tym ostatnio pisałyście mi w komentarzach, że bardzo możliwe, że ja tak przytyłam przez to, że właśnie jadłam za dużo kalorii i powiem Wam, że no to ma sens, bo ja naprawdę jadłam dużo kalorii na tej diecie keto. I ja nie mówię, że na diecie keto się tyje, absolutnie. Na diecie keto powinno się chudnąć, z tym, że ja robiłam to po prostu źle i to jest tylko i wyłącznie moja wina. Bo czasem tak było, że nie chciało mi się przygotować jakiegoś posiłku i wiecie, jadłam sobie kabanosy i jakieś tam tłuste wędliny zawijane serem, także myślę, że to też miało duży wpływ. Także ja sobie wróciłam do takiej normalnej, zbilansowanej diety na razie i nie mówię, że to już jest koniec, nie mówię, że nigdy nie będę na keto, chociaż jak byłam parę lat temu na keto, to była ta sama historia, identyczna po prostu. Być może ta dieta po prostu nie jest dla mnie, mimo że uwielbiam ten pierwszy taki zastrzyk energii, który się dostaje będąc na diecie keto. To jest super. Później to mija, ale na początku zawsze mam tak, że jest takie wow, po prostu energia mnie rozwala, mogłabym góry przenosić. No także teraz jem, wiecie, normalnie na śniadanie jakaś tam jajecznica, do tego chleb pełnoziarnisty. Po prostu odżywiam się tak, jak kiedyś się odżywiałam. No i zobaczymy, czy schudnę samoistnie, czy nie. Jeżeli nie schudnę sama z siebie, od tak, po zmianie diety, to będziemy mieć tutaj na moim kanale wielkie odchudzanie, ponieważ ja z dodatkowymi kilogramami czuję się fatalnie. Naprawdę czuję się fatalnie. Wiem, że nie jestem gruba, ale po prostu źle się czuję i uważam, że mam do tego prawo. Nie chcę, żeby ktoś to odebrał jako body shaming.
Już tak mówię o tym dlatego, że kiedyś nagrałam taki film, w którym właśnie opowiadałam o historii, kiedy miałam trochę więcej kilogramów i zarzucono mi, że ja się po prostu specjalnie głodzę, że mam obsesję na punkcie swojego wyglądu i tak dalej. No naprawdę nic bardziej mylnego, ale naprawdę uważam, że każdy ma prawo do tego, żeby mieć swoje własne zdanie na temat swojej sylwetki. Ktoś się może czuć lepiej z dodatkowymi kilogramami, ktoś się będzie czuł dobrze, będąc super skinny, super po prostu szczupły, kościsty wręcz. Słuchajcie, każdy człowiek jest inny i naprawdę nie oceniajmy tego, nie oceniajmy wyglądu innych ludzi i nie oceniamy gustu i nie oceniajmy gustu innych ludzi. O to apeluję, bo uważam, że to też jest taki, wiecie, dość duży problem na YouTubie, bo bardzo często osoby, które obserwują YouTuberów, nawet nie chodzi tylko o sam YouTube, chodzi też o, powiedzmy, TikTok, Instagram, ogólnie social media. Często jest tak, że ludzie piszą, a źle wyglądasz, bo schudłaś, źle wyglądasz, bo przytyłaś, źle wyglądasz, bo masz nie ten kolor oczu, źle wyglądasz, bo masz nie ten kolor włosów. No może z tymi oczami to <laughs> przesadziłam, już mnie trochę poniosło, ale wiecie, na przykład o, masz za ciemne włosy, masz za jasne włosy, masz za krótkie włosy, masz za długie włosy. Kochani, dajmy ludziom wyglądać tak, jak chcą po prostu, no. Niech każdy wygląda tak, jak chce. Jeżeli ktoś chce być od stóp do głów wytatuowany, niech sobie będzie. Jeżeli ktoś chce mieć fioletowe, zielone, różowe włosy, niech sobie ma. To nie jest nasza sprawa, jak ktoś wygląda. No. A teraz idziemy robić ten sok, ale będę go pić. Zrobiłam sobie właśnie herbatkę. Taką, co wczoraj kupiłam, detoks. Ona jest taka pyszna. Jejku, ja wam ciągle, no wiem, że naprawdę ciągle wam pokazuję te herbaty, ale ja je uwielbiam. Cytryna, imbir <laughs> i znowu zapomniałam, co to jest ten burdock root. <laughs> Dobra, już nawet nie sprawdzam. No i koper włoski. Też detoks sobie robisz?
Mhm.
Tak? O, no dobra. A jaki kubek chcesz?
Mhm.
KitKat? Dawid, wiesz, że w sklepach są już rzeczy na Halloween i takie jesienne?
Mhm.
No.
Nie, nie wiedziałem.
No. Będziemy mogli iść niedługo na zakupy. Dobra, zaleję ci.
Czego wtedy później nic nie będzie.
Tak. Chcesz całą ci zalać, czy nie?
Mm.
Będziesz czekała, aż ostygnie, czy dolejesz sobie zimnej wody, tak jak ja to robię?
Czy trochę.
Zalewasz całą. No, zobaczcie, moja tutaj skrzyneczka Moje pudełko na herbatki troszkę się przerzedziło, będzie trzeba dokupić. I ogólnie było sporo tych herbat wczoraj w Waitrosie, ale nie chciałam kupować, bo widziałam, że są droższe niż w Morrisonie, a ja ogólnie chciałam tak no ze 3 smaki sobie dokupić albo więcej. Także po co przepłacać? A ja mogłaś poczekać, aż się zaparzy bardziej. No ale to nic, to i tak się zrobi. Wczoraj aż tak sobie pomyślałam, sama do siebie się śmiałam, że oni chyba coś do tych herbat dosypują, bo miałam taką ochotę na tą <laughs> herbatę detoks, <laughs> że po prostu aż mnie trzęsło wieczorem, wypiłam w sumie 3. Nie wiem, czy można tyle tego pić, ale nie wiem. No bo może coś dosypują, no i jestem uzależniona po prostu. Dawid się teraz wystraszył i czyta skład. No co ty, nie dosypują nic. <laughs> Nie dosypują nic, ja tak żartowałam tylko. <laughs> Mam już tutaj przygotowane składniki na mój sok. Tutaj jest seler naciowy, 2 jabłka, akurat taki kawałek ogórka, no bo taki miałam. Cytryna, oczywiście obiorę ją ze skórki. No i dodam też troszkę natki pietruszki.
Imagine sun shining, pink clouds in the sky, and everything is right. Imagine stars lighting up the night and a shooting star so vibrant. You have to make a wish. Nothing's ever in your way. Scoring every shot you make. No, you've never heard of pain because you're just high on life. Every day is Saturday. Life is sweet as birthday cake. Why can't it just stay this way? Like you wanted to, like you wanted to, like 24, 24/7, like 24, 24 heaven. Oh, like you wanted to, like you wanted to, like 24, 24/7, like 24, 24 heaven. Oh, nothing but blue skies, a totally peaceful mind. Never need a second try. No, you get it right the very first time. It could be the best of days, it could be the best of times. Why do we need the troubles, why? Why do we need the troubles, why? Nothing's ever in your way. Scoring every shot you make. No, you've never heard of pain because you're just high on life. Every day is Saturday. Life is sweet as birthday cake. Why can't it just stay this
Ale wyszło idealnie, zobaczcie.
Pyszne. Mam na sobie ten samoopalacz dopiero 1,5 godziny i już mam dość. Musiałam umyć garnek, bo był brudny jeszcze po wczorajszym obiedzie, bo trochę zostało, a zaraz będę przygotowywać obiad na dzisiaj. No i zrobiło mi się trochę zacieków. Jak siadam na toaletę, to deska jest brązowa, także no powiem Wam, że najchętniej już bym go zmyła. Ten samoopalacz trzeba trzymać minimum godzinę, ale ja wiem, że po godzinie ten efekt będzie naprawdę marny, więc ja już wiem, że raczej 8 godzin nie wytrzymam, ale zobaczymy, ile dam radę. Będę Was informować. Dzisiaj pokażę Wam przepis na super pyszny obiad. Jest to jeden z ulubionych obiadów moich wszystkich domowników. I wiecie co, teraz sobie siedziałam i sprawdzałam, czy pokazywałam Wam już ten przepis, bo gotowałam ten obiad już tyle razy, że naprawdę nie wiedziałam, czy pokazałam, czy nie. No i znalazłam vlog, w którym pokazuję go Wam, ale pokazywałam w tym vlogu przepis z gusto. Ten przepis jest troszkę inny, więc dzisiaj krok po kroku pokażę Wam, jak przygotować to jedzonko z takiego troszkę zmienionego przepisu. Będzie większa porcja, no i składniki będą takie, nazwijmy to normalne, kupione w sklepie, a nie dostarczone po prostu w tym boksie. Więc tak, potrzebujemy makaron. Ja tutaj mam pół kilograma. Ten makaron jest przepyszny, ale to jest naprawdę nieistotne, jakiego makaronu użyjecie. Możecie użyć jakiejś świderki, wstążeczki, makaron spaghetti, gniazdka, cokolwiek, naprawdę. Użyjcie sobie swojego ulubionego. My ten bardzo lubimy, on jest taki jakby, nie wiem, taki gruby. No zobaczycie, jak będzie to ugotowane. Tutaj mam śmietanę, ona ma chyba coś około 30%. Sól i pieprz oczywiście jak w każdym przepisie. Kostka rosołowa, tymianek, czosnek. Niestety nie kupiłam jeszcze świeżego czosnku, więc znowu będzie suszony. I tutaj mam paprykę wędzoną. To jest taka łagodna, zwykła. I mam jeszcze ostrą, pikantną, ale ona nie jest konieczna. Mi po prostu kiedyś Łukasz ją kupił przez przypadek. Chciałam tą zwykłą, a kupił tą i powiem Wam, że też jest spoko. Także dodam sobie troszkę tej, żeby podkręcić smak. I mam mnóstwo kurczaka, bo tutaj było 2 kilo. Jedną pierś zjadł Max i po prostu ja chyba zrobię tak, że poodkrawam dość dużo dla Maxa, całą miseczkę, a z reszty to zrobię. I wydaje mi się, że to będzie coś około, no grubo ponad kilogram. Myślę, że tak 1,5 kilograma może kilogram 400. W tym przepisie tak naprawdę proporcje nie są bardzo ważne, bo on zawsze wychodzi, zawsze jest przepyszny. Czerwona cebula, nigdy nie próbowałam robić go z białą cebulą. Zawsze z czerwoną cebulą, ale myślę, że z białą też będzie ok. Chociaż ja ogólnie bardzo lubię czerwoną cebulę. I myślę, że użyję wszystkie te cztery.
Chyba tak. No może 3, zobaczymy, później Wam powiem. I pieczarki. Pieczarek to w ogóle też mam więcej niż było w tym przepisie z Gusto, bo my pieczarki uwielbiamy, a te pieczarki brązowe, one są takie, one mają taki super, taki wiecie, głębszy smak, takie jakby lekko zalatują orzechami. No nie potrafię tego określić, ale są naprawdę bardzo dobre. Ja ich w sumie mam aż pół kilograma i wiecie co, nie zużyję chyba wszystkich, zostawię sobie dosłownie 3 pieczarki do pizzy, bo teraz już będzie weekend, także podejrzewam, że będziemy znowu robić domową pizzę, bo na jej punkcie oszaleliśmy ostatnio, tak jak już Wam wspominałam. No i oczywiście odrobina oleju do smażenia. Może być też masło, co tam wolicie. Cebulę kroję w dość grube półtalarki, bo chcę, żeby było ją czuć w tej potrawie, żeby się po prostu nie rozpłynęła. Ostatecznie użyłam tylko 3 cebule, dlatego że 4 to chyba byłoby jednak troszkę za dużo. Mięso pokroiłam w średniej wielkości kostkę i oczywiście bardzo, bardzo dużo odłożyłam dla Maxa. To, co zaraz zobaczycie, co ma w misce, no i jeszcze porcję na jutro, ponieważ Max się zrobił ostatnio bardzo wybredny i nie chce jeść ani suchego jedzenia, ani saszetek. Najchętniej jadłby tylko kurczaka i steki. Krojoną cebulę podsmażam na oleju. Kiedy cebula jest już mocno zeszklona, wrzucam do niej kurczaka i podsmażam go, mieszając od czasu do czasu. W międzyczasie zaczęłam już gotować makaron. Trzeba pamiętać, żeby makaron był ugotowany al dente i po przerzuceniu go do durszlaka nie można go płukać w wodzie. Oczywiście, jeżeli wypłuczecie, to nic się nie stanie, ale chodzi o to, żeby mąka z tego makaronu zagęściła nam troszkę ten sos. Jeżeli wypłuczecie, no to nic się nie stanie, po prostu ten sos będzie troszkę bardziej rzadki. I teraz dodaję przyprawy, te wszystkie, które Wam pokazywałam, czyli sól, pieprz, granulowany czosnek. Jeżeli macie czosnek świeży, to zetrzyjcie tak ze 4 ząbki na tarce o drobnych oczkach i podsmażcie z cebulą. Dodaję też paprykę słodką i później pod koniec gotowania będę jeszcze przyprawiać, oczywiście jak posmakuje całe danie, i wtedy dodam paprykę ostrą. Pieczarki kroję w plasterki, wrzucam wszystko do garnka.
I teraz będę dusić pod przykryciem na małym ogniu przez jakieś, myślę, że 15 minut. Ja akurat nie musiałam dolewać wody, dlatego że te pieczarki puściły bardzo dużo wody i z tego powstał przepyszny sos, ale jeżeli będziecie widzieć, że tej wody jest za mało, no to oczywiście dolejcie troszkę, żeby Wam się to wszystko nie przypaliło. Ja jeszcze tutaj w międzyczasie smażyłam kotlety dla Róży, ponieważ no ona raczej nie będzie tego makaronu jadła. Oczywiście makaron zje suchy, no ale ona nie lubi pieczarek, także no fakt, troszkę Was wprowadziłam w błąd, mówiąc wcześniej, że wszyscy moi domownicy uwielbiają to danie, no bo Róża nie, ale wiadomo, to jest taki wiek, kiedy dziecko jest wybredne. Kiedy pieczarki puszczą już wodę, wrzucam kostkę rosołową, wszystko dokładnie mieszam, czekam, aż ta kostka się rozpuści i wtedy wlewam śmietanę, nie trzeba jej hartować, można od razu z kubeczka wrzucić do potrawy. Dokładnie mieszamy, wrzucamy makaron i jedzonko jest praktycznie gotowe. Mi się jeszcze na koniec przypomniało, że mam w lodówce parmezan, więc starłam odrobinę i posypałam całe danie. Jest ono naprawdę przepyszne, także polecam Wam z całego serca. Ugotujcie i dajcie mi koniecznie znać, jak Wam smakowało, albo nawet przyślijcie zdjęcie na Insta, a ja je wtedy na pewno u siebie udostępnię. Mam na sobie ten samoopalacz jakieś 5 godzin w tym momencie, <laughs> już dłużej nie wytrzymam, idę go zmyć. I właśnie jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć. Pierwsza sprawa to to, że no ma on zapach takiego typowego samoopalacza. I wiecie co, wydaje mi się, że ta mgiełka śmierdzi bardziej niż ten samoopalacz w piance. I druga sprawa jest taka, że w tym momencie on już wysechł i się nie lepi, więc ogólnie wysycha, ale schnie naprawdę bardzo długo. Wydaje mi się, że no 25 minut, może nawet pół godziny. Bardzo długo schnął. Wydaje mi się, że on się tak długo wchłaniał. No i trzecia sprawa jest taka, że mam troszkę zacieków na stopie i w ogóle, ale nie nakładałam samoopalacza przez rok, także wiecie, ja wyszłam z wprawy. W ogóle wcześniej też rzadko to robiłam i teraz w tym momencie przypomniało mi się dlaczego. <laughs> Wytrzymałam tylko 5 godzin. Może następnym razem zrobię tak, że nałożę go sobie godzinkę przed spaniem i będę w nim spała, ale nie lubię tego, bo mi to wtedy śmierdzi. Ogólnie nie lubię nakładać samoopalacza, ale lubię ten efekt, także zobaczymy, kiedy zrobię to kolejny raz. Dobra, śmigam pod prysznic i jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, jak już go zmyję. Wyszłam spod prysznica i muszę Wam powiedzieć, że ogólnie jestem naprawdę zadowolona, chociaż chyba troszkę za długo trzymałam ten samoopalacz na buzi i mam troszkę ciemniejszą buzię niż resztę ciała, tak mi się wydaje. Fajny taki, wiecie, delikatny, naturalny kolor to jest. Następnym razem może <laughs> uda mi się go podtrzymać troszkę dłużej, te 8 godzin, czyli no prawie 2 razy dłużej i efekt będzie troszkę mocniejszy, ale wydaje mi się, że jak na pierwszy raz to jest naprawdę spoko. No i co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No zobaczymy później, jak on się będzie trzymał. No ja byłam, słuchajcie, blada jak ściana, po prostu już nie mogłam na siebie patrzeć, bo No nie miałam w ogóle słońca przez to lato, praktycznie w ogóle, bo jak odstawiłam beta bloker i mogłam już przebywać na słońcu, no to zabrakło słońca <laughs> już niestety. I no nie zapowiada się na to, że pogoda będzie lepsza, także nici z opalania w tym roku, przynajmniej kiedy jesteśmy tutaj w Anglii, trzeba ratować się samoopalaczem. No dobra, ogólnie na razie mogę go Wam polecić. Nie jest drogi, bo ja płaciłam chyba 19,99 za te oba produkty i jeszcze do tego była dołączona rękawica, która jest naprawdę super, bo ona ma taką foliową gąbkę w środku, więc nie przecieka i to jest naprawdę ekstra, także te gąbki, które mam ogólnie kilka gąbek, ale one przeciekają, ja je od razu wyrzucę i na pewno nie będę ich używać. No bo taka gąbka to starcza na naprawdę wiele razy. Okej, no to ja już chyba będę dzisiaj kończyć. Zaraz się tutaj ogarnę spod tego prysznica i mam nadzieję, że zobaczymy się na kanale jutro albo pojutrze. Pozdrawiam Was gorąco, przesyłam buziaki, do zobaczenia, pa!
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a